Jest taki, że po prostu wchodzimy sobie na drabinę od razu i spamujemy B. Czy tam ten przycisk, co jest przyspieszone zjeżdżanie z drabiny. U mnie to jest B na kontrolerze od Xboxa. I teraz jesteśmy tutaj. I jeśli zrobiliśmy to w ten sposób, to widziałem, że sporo osób ma problem z robieniem RTSR-a. Więc healujemy się do fulla. Biegniemy sobie tutaj. Teraz ustawiamy halabardę, rolujemy w to miejsce i biegniemy dalej. Dobra, pobiegniemy. Uważam, że od tego Duke Skipa możecie sobie zrobić jeszcze save state, powiedzmy tutaj, żeby całą tę trasę przerobić, ale moim zdaniem nie ma dużego znaczenia. To, gdzie my z kolei zrobimy save state, to będzie tutaj. Proponuję i naprawdę proponuję to robić. Po pierwsze, idziemy sobie tutaj, tracimy HP celowo. Jak widzimy, trochę HP straciliśmy. I biegniemy w linii prostej na to. I tutaj robimy sobie skok, roll, mamy RTSR. I uważam, że to jest najprostsze do zrobienia, nie ma tu dużo filozofii, trzeba to trochę poćwiczyć, no ale no to jest dość, dość ważne.